Czuj, czuwaj, teraz już będzie zupełnie gadająca głowa. Coś, co rozpala wyobraźnię i co pokazuje, że obrzędowość jest naprawdę fajna, to są wielkie obrzędy. Do wielkich obrzędów należy tak naprawdę to, w jaki sposób zucha przyjmujesz do gromady, to jest wielkie. Czyli obietnica zuchowa i co wszystko związane z nadaniem znaczka, przyjęcie właśnie do gromady, przekazanie zucha do drużyny harcerskiej, nadanie barw, nadanie munduru, nadanie danej gwiazdki. Coś jeszcze większego? Tak. Wielkim obrzędem może być też nadanie funkcji honorowej, nadanie zdobycia imienia obrzędowego przez pomocnika, wprowadzenie przybocznego, zdobycie na przykład laski głosu. Wszystko zależy od ciebie. Ważne, żeby to był obrzęd, żeby to był obrzęd, czyli żeby to był obrzęd, no to musi być spisany i muszą być konkretnie, to się dzieje to, to i to i to, żeby to było powtarzalne, no i żeby było coś takiego, że zuchy pamiętają, że jak jest to, to jest to. Jest coś wielkie i to jest wielkie wydarzenie, dlatego jest to wielki obrzęd. No i o to chodzi. I to jest jeden z głównych punktów twojej obrzędowości. Czuj, czuwaj.